Dzień dobry, szanowni widzowie. Z okazji tej bardzo ładnej pogody. Ja nadal jestem brzydki, ale nie o tym. Tylko o tym, że właśnie dokonywałem pomiaru swojego super turbo, najlepszego jaki może być auta, czyli Saaba. I od razu jedno wyjaśnienie. Możecie mieć gdzieś mylne wrażenie, że program z wynikiem, który za chwilę zobaczycie, został zrobiony przez Coobcio Garaż. To nieprawda, tylko osoba, która hamowała auto, czyli Kiwi, miał poczucie humoru i stwierdził, że jego tam wpisze. Wynik finalny jest zrobiony na programie, który został wykonany przez firmę Turbolaab i Lewisa. Macie też ostatnią moc, jaka została zrobiona w Warszawie w Coobcio Garaż. To tyle. Miłego oglądania. Chociaż to zbyt interesujące nie jest. Idźcie na dwór, naprawdę jest zajebista pogoda. Dzień dobry bardzo. Saab na hamowni, Kivi Racing, Coobcio Garaż. Pozdrawiamy. Dzisiaj było już hamowanie. Moc sprawdzona. Auto no chyba jeszcze jeździ. Pięknie się prezentuje, ale nie dziś, bo jak zwykle brudne. Koniec pierdolenia. Pokażę wam teraz piękny efekt hamowania w Kivi Racing. Wynik, który gdzieś tam jest, na razie zakryjmy. Jest nieźle.
Niestety nie ma.
Nie ma gazu. Na gazie bym miał z 20 koni więcej. Chmura poszła. Adaptacja boostu minus 5%. 325 koni. Ja uważam, że to bardzo ładny wynik. Projekt 300 udany w końcu. Jest 300.
No to jest jakaś taka zajebisty wynik?
Co?
Bo to 2 litry czy 2300?
To jest 2.0. Ostatni jaki masz, wiesz, czasowo.
Czasowo taki po UL.
No.
Chyba że kupcia turbo pasa.
Tak. Więc było Było wcześniej 274 na 460 N, ale z zupełnie innym przebiegiem dalej. No
Wstawał lepiej, powiedzmy sobie szczerze, wstawał lepiej.
wstawał lepiej, ale masz tutaj jeszcze większą turbinę teraz zarzuconą.
No, ale
Ale no tu było lepiej,
wstawał lepiej. Ale no, a tam było gorzej.
no ale tu jest taka...
No a teraz tu jest lepiej, a tu jest gorzej. No to jest tak jak wiesz, tak jak Baca budował dom. Musi być troszkę prosta, troszkę krzywo.
Bardzo dziękuję.
Pijesz kawę z nami?
Wypiłem już dzisiaj 3, a muszę jechać do pracy.
No to, czyli idealnie.